Hejo, hejo, hejo! Teraz chciałam Wam przekazać cudowną książeczkę pani Marty Guzowskiej, jaką jest Zła miłość. Pozycja od wydawnictwa Wielka Litera z premierą 28 września 2022 roku. I słuchajcie, jak mnie ta książka wciągnęła, była naprawdę taka niesamowita, bo pisana przez pryzmat głównej postaci, która jest, uwaga, uwaga, fanfary, detektywką. Kobietą, której mąż zginął w wypadku samochodowym. Przez wiele stron będzie o tym napominała, tak troszkę coś tam okraszała, ale powiem Wam, że dosyć długo nie poznamy, w jakich okolicznościach do tego doszło, gdyż ona tak bardzo to przeżywa, że nam po prostu te emocje dawkuje. Wciąż go wspomina, jak obiecał jej zawsze być obok, jak wspólnie mieli wychowywać ich córkę, obecnie już 15-letnią, i jak obiecali sobie wiele rzeczy, a których po prostu nie zdążyli spełnić. Wręcz wielką ironią było tutaj przyjęcie zlecenia od jej byłego chłopaka. Franka nie wierzy, by faktycznie sprawa, o którą ją poprosił, była ważna, dlatego życzy sobie pokaźnej sumy pieniędzy za nie. O dziwo on się na to godzi. Mało, że wie o jej skromnym życiu, to jeszcze wielokrotnie powołuje się na to, co ich kiedyś wcześniej łączyło. Franka nie bardzo chce wracać do tamtych czasów i również długo nie wiemy dlaczego. W ogóle jakikolwiek rozpoczęty tu wątek będzie się stopniowo rozwijał, by zakończyć się tuż przed samym końcem. Tak jak ignorowanie swojego ojca. Bagatelizuje jego słowa, jego sygnały, tłumacząc sobie, że jest tak zapracowana, że po prostu zajmie się nimi później. Wiele rzeczy jej przez to umyka. Wmawia sobie, że to tylko dlatego, iż naprawdę brakuje jej pieniędzy, a nastolatka wytyka jej małostkowość. Ona jest zła, że nie może chodzić ubrana na bogato jak inni. Jak sądzicie, czy Franka sobie z tym poradzi? Co zrobi? Pytanie jeszcze takie, dlaczego pokój jej dziecka jest wciąż zamknięty na klucz? Ma też dziwne imię, Franka. Nie jesteście ciekawi dlaczego? Wiecie, jej zleceniodawca podobno nie jest winien śmierci swojej żony, lecz czy to tłumaczy, że tuż przed wypadkiem ona chodziła poddenerwowana i oglądała się za siebie? Co jest w stanie zrobić, by policjant zdradził skrawek informacji związanej ze sprawą, którą prowadzi? Bardzo dużo. Milion pytań i końcowe odpowiedzi. Książka naprawdę niezła, pisana niekiedy ironicznie i strasznie zabawnie. Bohaterzy bywają tutaj mądrzy, lecz naiwni. Potrafią też grać głupka, chociaż podziwiałam ich intelekt, bo wiedzieli naprawdę, jak z kogoś mądrego zrobić takiego idiotę, żeby ktoś się nabrał, że on taki właśnie był. No, totalnie nie mogłam się od niej oderwać, aż po prostu, nie wiem, To jest taka książka, kiedy się ją przeczyta, się ją w trakcie jest bardzo podnieconym, że się ją czyta, a po skończeniu bardzo się żałuje, że się już ją przeczytało. <laughs> Naprawdę, ja nie mogę się doczekać tomu drugiego. Jak widzicie, jest to tryptyk kryminalny. Mam przed sobą część pierwszą, będzie jeszcze druga i będzie trzecia i oj, jest tu za czym czekać. Ja już po prostu nie mogę się doczekać, kiedy te wszystkie części będą w moich ręcach. Ręcach, rękach. Zawsze mnie zastanawiało, jak brzmi lepiej, <laughs> jak mówi się lepiej, czy pisze się lepiej. Bo wymawiać to można na różne sposoby, każdy ma swoją gwarę. Słuchajcie, ja oddaję po prostu szacunek autorce, bo książka jest naprawdę piękna, wspaniale opisana i te róże tutaj nie są przypadkowe. Naprawdę. Zła miłość jest też również idealnym takim finałowym tematem, który no, będzie się przewijał praktycznie przez całą książkę. Jeżeli lubicie w ogóle takie historie kryminalne, chociaż jeszcze jedną rzecz, co chciałam Wam powiedzieć. Wydawnictwo Wielka Litera wydaje bardzo różnorodną literaturę, ale kiedy już wydaje u siebie kryminał albo thriller, no to słuchajcie, klękajcie narody. To jest tak wartościowa pozycja, tak mądra i inteligentna, że nie zawiera w ogóle niskich ocen. Są świetne, jakby naprawdę szukali takich prawdziwych, największych perełek wśród innych pereł, niezwykłych książek. Także miejcie na uwadze też to wydawnictwo, bo naprawdę warto do niego zaglądać, bo jest bardzo duża różnorodność i no mówię, nie czytam wszystkich książek, ale jeżeli już sięgniecie, a niejednokrotnie sięgałam po książki właśnie na podstawie thrillera czy kryminału, to były po prostu boskie. Dla mnie perfekto. Także jeden wielki szacun. Żegnam się z Wami i książkę Wam naprawdę bardzo, bardzo polecam. Do usłyszenia. Pa, pa!